Ściszamy radio. Witam was wszystkich, moi drodzy widzowie. Lecimy dzisiaj do Bolesławca na betonowy skatepark. Tam jeszcze nie byliśmy, więc może być inny, ciekawy odcinek. Patrzcie tutaj, co się dzieje. Już na wstępie Kucia ma problemy <laughs> techniczne, bo wyszła mu opona z tego i po drodze będzie zmieniał. Co by nie tracić czasu, nie? Czas jest pieniądzem, a pieniądz jest czasem. Pamiętajcie. Lecimy. Patrzcie, leci ostro. <laughs> Już prawie założył, już prawie zmienił.
Prawie, już jest prawie, no.
Dobrze, dobrze. Uda się po drodze, pięknie. Nie tracimy czasu, nie tracimy pieniędzy. Jest dobrze. Dojechaliśmy. Koła nie ma. Koło jest pompowane. Dawaj, dawaj.
Ładujemy 10 barów.
Rozgrzejesz się od razu. Halo, halo, subujecie kanał?
No, oczywiście.
No i pięknie.
Jasne. Oczywiście.
Wszyscy subują tutaj, zgromadzeni?
Tak.
Pięknie. <laughs> Patrzcie, jak tu skatepark wygląda. Jest taki pół bowla. Jest taki śmieszny jumpbox. Tu jest motyw street, taki jakby. A teraz włożymy kamerkę na kask i będziemy z kasku wszystko odprowadzać. Jest zarąbisty pump track, więc naprawdę można się fajnie pobawić w Bolesławcu. Tam jest most na pociągi. <laughs> Dobra, oprowadzenie po parku. O nie, przebiłem dętkę. Myślałem, że nie pojeżdżę. Ale tu ziomek mnie poratuje jakiś. Chodź tu, bohater. <laughs> Brawa, brawa dla niego. <laughs> Uratował cały odcinek, czyli będzie odcinek. <laughs> Jak masz na Instagramie?
R, podłoga, podłoga, 7.
Pięknie. Piąteczka, żółwiczek. Dziękuję ci bardzo. Ja ci dam, jak za nową zapłacę.
Nie musisz.
No co ty gadasz?
Nie musisz.
Wariacie.
Nie musisz.
<laughs> Dzięki bardzo.
Mama uratowała system.
Sztos. Wpadł pan Tomuś do nas. <laughs> Później pojedziemy, możliwe, że do niego na skatepark jeszcze. Nie?
No pewnie.
Coś poświrować, bo ten trzeba pomęczyć step-upa jeszcze. Jesteśmy na pumpie. Teraz małe kółeczko. <laughs> Paroma trasami. Zobaczycie sobie, jak to wygląda. Jest zarąbisty pump track tutaj, naprawdę. Lepszy od parku chyba. Więc tak wygląda traska. Teraz pojedziemy ją od drugiej strony. Czyli z lądowań w wybicia.
Mini flip na pump tracku. Jest. <laughs> Dobra, robimy pociąg, taki wielki, wielki, na dużym stoliku. Wszyscy se polecą, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dużo osób jest strasznie na rowerach, więc jest sztosik. Same MTB! Same MTB! Wow, nawet dziewczyna leci. Kucia! <laughs> Poszli! Wszyscy na MTB. Kurde, ile ludzi na MTB jeździ, ja nie wiedziałem nawet. Ale git. Trója! Sztos. Daj, teraz poleć. Jest! Mamy go. Tomuś tu rozjeżdżony, on tutaj mieszka to. Dobra, robimy sobie pociąg, ja jadę za wszystkimi. Dawajcie, start, start, start. Wszyscy, bądźcie blisko siebie, ufajcie sobie.
Ja nie ufam.
Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, Tomek. Dobra, jadę za nim. Ale tramwaj. Dobra, przenosimy się teraz z pump tracka na część skateparku streetową, ale nie mam pegów, więc nie poświruję za dużo. <laughs> Ale zobaczymy, co się da zrobić <clears throat> na streetowej części. Pewnie flarę. Computer kit. <laughs>
Ja połamałem, to był mój.
Dobra, na każdym skateparku trzeba jakiś ślad zostawić. Siadło. Patrzcie, to jest takie fajne wybicie w bank. Tylko to jest w prawo w sumie, w moją stronę. Ja zrobię teraz tu opo whipa, a później od razu whipa w moją stronę.
Strasznie mi się spodobał ten transferek, ten bank. Spróbuję teraz 450 bar, czyli ponad 360 troszeczkę, 90 stopni więcej. Z barspinkiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Jo. Jo.
Nie lubię zbytnio betonu, ale teraz przemieścimy się na miejscówkę do Tomka. Tu jest w karcie link, bo już tam byliśmy. Tomek sam robił ten skatepark przez 4 miesiące, samemu. Wszystko, deski, wszystko, wszystko, wszystko. Więc lecimy tam, bo jest zarąbisty step up. Jest git. Dawaj, młody. <laughs> Słuchajcie, jaki kozak. Dobrze. <laughs> Nie wiem, jak ty to robisz. To jeszcze raz, drugą. Młody CJ. Żółwiczek. Dobrze. <laughs> Zajawa. Można na zwykłym rowerze, można. Wypakowujemy się i lecimy na skateparczek u Tomka. Jest pięknie, elegancko. No i dobra. Jesteśmy, jesteśmy. Tomek mówił, że o tej godzinie słońce daje w oczy i to jest bardzo możliwe. Teraz widzę tam świeci, tam razi. Buzię widzę.
Buzię widzę!
Twarz widzę.
Twarz widzę!
Będzie ciężko latać, dlatego trzeba będzie tylko strują plecami do słońca. Dobra, czekamy, aż zajdzie słońce, bo jak się wylatuje z tego, to od razu wali w oczy i tam też jest tak samo. Pobawimy się trackendamą. <laughs> Z bomby na bombę. Pyk. Nie pykło. Jeszcze raz. Cicho. Dobra, wyjdzie.
2,000 years later.
Kurka flip. Pyk. Nie wiem, jak to się nazywa, jakieś przejście.
Transfer.
I to miało być. Ogólnie możecie takie coś kupić na rmd.com, jakby ktoś chciał, bo ostatnio wprowadzili, dlatego też to mam.
Kulka. Polecam.
<laughs> I tak, to jest do ćwiczenia koordynacji też bardzo dobre.
Polecam, fajna zajawka.
Zróbmy podstawę, czyli to do tego. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Nie umiem podstawy nawet.
Podstawy.
Ja się dopiero uczę. Drugi dzień. Pyk, albo trzeci.
Włączyło. O, jest.
O. Pyk. I teraz salto, salto. A, zepsułem. Ale patrzcie, co prawie robię już. Patrzcie to, patrzcie to. To jest skill. Pewnie nie zrobię, bo nagrywamy.
Dobra, replay. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Jak to teraz mam wsadzić z powrotem? Ja, ale stało, widzieliście, stało na tym kulka. Tak o. <laughs> Nie wiem, jak to się nazywa, ale powtórzymy.
Lighthouse, byczku.
Cicho, nie było tam dotknięcia. Dalej stoi, patrzcie, dalej stoi. Muszę się nauczyć to, czekaj, z tego. To jest tak wciągające, mówię wam. Z bomby na bombie, część pierwsza. Teraz, czekaj.
Tern coś tam. Nie wiem. Się bawię tym tylko 2 tygodnie. Młodego pytaj.
Pyk. <laughs> Ale byś wyrwał kulą. A to jest ciężkie, ludzie. Dobra, pobawiliśmy się już flipokulką. Zaszło troszkę słonko, można polatać coś, poświrować. Ten prawie ponad wola wylatuje. Patrzcie to, macie sobie taki ogródek, macie sobie skatepark i robicie sobie grilla. <laughs> To jest piękne, <laughs> panie Tomku. Powiedz, że wyszło.
Wyszło.
Taki ładny 3-6 down. Człowiek dwa razy cięższy po grillu. <laughs> Zobaczymy, co tam pokaże. Tomasz z bomby na bombie. 360. Bar spin. Pięknie. Patrzcie, jakie psychożaby, słuchajcie. Że one są wściekłe. Tu jest ten, ogólnie skok do wody. Lecicie, jak polecicie za daleko gąbki, to lecicie od razu do stawu. To jest opo step, to jest chore. Jak tak można? Nie widząc lądowania, w sensie wybicia lądowania. Wow. Dawaj, kucia, doleć to. Dawaj chociaż wola tam. Dawaj wola. Prawie dolatujesz, wall. Ty, ale nie samym tyłem, wariacie. Jest wall. 2,7 drop. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest 2,7 drop. A i 3,6 bar z bęku. Jo.
Iu. Iu. Wolo, to strzeliło. Zrobione, zaliczamy. Dobra, teraz wkładam kamerkę na kask i zobaczycie trochę z mojej perspektywy, jak to wygląda. Loty tutaj. Nie wiem, wydaje mi się, że będzie łatwiej wyglądać, ale jest trudno. Okej, go. Kurde, kask mi lata. Wow. A, zabójstwo. Zabójstwo. Yeah. 3-6 whip i 3-6 downside. Z bomby na bombie. 3-6 whip, 3-6 downside whip. Dawaj, leć cały.
A nie mam siły.
<laughs> 5-4 do tapa. Hop. <laughs> Foot wall. Wall. Indianer. O nie. Strasznie się tu robi truje na górę. Bo widzicie, jak jest. Jest strasznie. <laughs> Ogólnie to Kucia się tu uczy wybijać. I pierwszy raz lata na wallu, nie?
No.
Więc gitara, jest zajaweczka.
Ale fajne, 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 fajne.
Żółwiczek. Bo jak przelecisz to, to od razu leć tamto.
Od razu.
To dawaj, z bomby. Teraz robisz to. Dawaj, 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 pompa. Korba. Pyk. A, lekki disaster. Ale już coraz bliżej jest. Chłopak coraz bliżej. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Aj. On mówi, że się tu nie da na manu polecieć i przelecieć tamtego, więc mu pokażę teraz. Patrz, Kucia.
Nie da się.
Patrz. Patrz. Twoja prędkość. Wow. Aż za daleko poleciałem. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Mogłeś już lecieć tam. Małe zahaczenie było. Dobra, ja stanę na wallu, poleci tu na manu i wklej się tylko. Dawaj, lecisz to, bo wiem, że bardzo chciałeś, więc motywuję cię.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Lecisz. Dawaj, dawaj.
Rower ci zaraz spadnie.
Motywacja, motywacja. Nie poddawaj się.
Rower ci spadnie, byczku.
Teraz albo nigdy. Teraz albo nigdy. Teraz albo nigdy.
Uuu. Gościu. <laughs> Do przodu. Ale poleciał. Co się stało?
Zębatka mi się wyprostowała.
<laughs> Czyli mamy patenty na prostowanie pedałów i zębatek, bo w poprzednim odcinku widzieliście, jak wyprostować pedał.
Nie jest idealnie prosta, ale latała tako wcześniej.
Dawaj, wariacie! Jedna próba była. Pora na drugą, dawaj, dawaj, dawaj. Jest! Mały clean, ale jest!
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Piąteczka. Ja ci zaliczam jak co, ale możesz powtórzyć, żeby ładniej było.
Dawaj jeszcze szybko.
Ostatnia próba, masz ostatnią szansę, pamiętaj.
Szybko, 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 szybko.
Dobra, bateria druga już pada, mam tylko niestety dwie. I to jest jego ostatnia szansa i musimy jeszcze zakończenie zrobić. Jakieś ładne, eleganckie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Kończymy odcinek, tamto mu zaliczamy. Będzie tamto... Zbiegłem. Będzie tamto zaliczone. Łapki w górę, sub jak zawsze i sprawdźcie kolejne odcinki. Elo.
Wpadamy na streety, każdy na zajawce trening. Latamy transfery, typie 3 metry od ziemi. Twoja laska lubi whipy, my wiemy, to ją kręci. Adrenalina skacze, a ziomek na ziemi leży. Taka ekipa, każdy tutaj do skutku katuje. Ja latam na blatach, a na BMX-ie guwer. Jak nie skleję, to próbuję, nie ma, że nie umiem. Mamy chory syf na baniach, a zajawkę w sercu czuję.